Till the lights go out, till my leg give out, can't shut my mouth, till the smoke clears out. Am I high? I'm a real in my
To nie, Bajewus! Aż tak to nie, no Bajewus.
No jak to nie, jak tak?
Czym by tu, a tym spróbuję pójść.
Jeszcze tylko pod lufę jakiś uchwyt. I laser, żeby mi namierzało główki tych frajerów. No i lecimy.
O!
Dlaczego nie mam dźwięków, kroków?
Są przy punkt.
Aha, bo ja mam chyba perk ninja i dlatego w ogóle kroków swoich nie słyszę. O kurde.
Ale First Blooda chyba zrobiłem.
Nice. Dobra, ja cofam.
Gościu z taśmowym na punkcie się zaczaił i myślał, że jest fajny.
A ja już tu fraguję, kurde, z tego ognia smoka.
Ajajaj, snajper gdzieś, nie wiem skąd.
Kurde, znowu mi ta kabel wpada, no co za... Dobra.
Już ci myszki brakuje do koda.
Nie, po prostu ten kabel jest jakiś dziwny i wpada ciągle.
Bez uważaj, bo był z tyłu.
Przejmuj. O.
Będzie w tym domku. Znaczy jest tam obok punktu, co jest.
Leży.
Taka dziura w ścianie i...
Ej, dobra, shotgun na Karachi to jest dobry pomysł.
Jest już kurde nowy punkt. Trzeba go przejąć, bo będą wygrywać.
No zdychaj. Dobra, zdechł. Bez leci. Ale się skampię, ale się skampię. Chodźcie, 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 chodźcie.
Kuźwa. Ale na punkt Bajewus.
Czekaj, się skampiłem na dwóch typa.
Nie klam.
Cicho. No nie, poszli w drugą stronę, no.
Ja już jestem. Help me!
Dobra, o dobrze Jodwojak! Bardzo dobrze.
Help me!
Idzie tam na 12.
O, pulemiota będę miał na chwilę, przynajmniej póki nie zginę. <laughs> Moje ulubione.
<laughs>
Ale bo już nowy punkt jest. Bo już nowy punkt się zrobił.
Idę, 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 idę. Nie spodziewałeś się mnie.
Ale Jodwojak dobrze tam punkt wybronił.
No, a jak? Weteran, nie?
No kurde, snajper na hita mnie zabił.
Jeszcze nie zdechłem w tym meczu. Jeszcze, zaraz zdechnę. Jak już powiedziałem, to teraz zdechnę.
No.
A to ty.
Ach. Ach.
No i zdechłem. <laughs>
Na punkcie jeden jest jeszcze.
No kurde, a spaliłem gnoja. <laughs>
Dobrze, Bajewus, bardzo dobrze. No i już w las mi, kurde. Na nowy już. Na nowy iście już.
O nie, KM. Jak on mnie nie zabił? Nie, nie mam pytań za chłop w ogóle.
Ale pomóżcie mi, no, bo ja sam jestem na punkcie, no.
Idę, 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 idę.
No teraz to już wiesz, Bajew.
Czekaj, bo ja się
Biegnę, wojakus.
Teraz to już...
To jak ja tam z shotgunem wjadę do środka, to zesrają.
zgubiłem, nie wiem, gdzie ty jesteś. Ja gdzieś się zaplątałem w boczne uliczki.
Masz. Oczyściłem, wbijaj. Dobra.
Niech ktoś mi tu... A dobra, tam nasi są z tyłu, to może tylko z tej strony będą na razie wchodzić.
Aj kurde. Ale zajebista ta klasa z tym ninja perkiem.
Chyba leży chłop.
Aj, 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 słabo.
Masz tam w domu, Bajewus, w tej dziurze będzie.
Leży, leży. Dawaj na kolejny.
Dobra. A już nowy punkt jest, nie ogarnąłem. Się tak zająłem obroną, że nawet się nie zorientowałem.
O kurde.
Pulemiot! O, pod nejda wlazłem akurat, kuźwa.
No jakim cudem?
Kulemioty są fajne.
Mysz biegnie. I to nie skin. Prawdziwa mysz.
No,
<laughs>
dwóch.
No Jezu. Ale przez ścianę ich widać. Ja nie wiem, spróbuję tam przeskanować. Przez ścianę dosłownie ten, niki widziałem.
Kuźwa, no. Trzeba ten punkt, bo to kurde przegrywamy już. Jeszcze kąt BSP mają.
No nie, no. Jest kolejny punkt. Dawaj na kolejny.
No idę, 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 tylko muszę dojść tam najpierw.
Dawaj, dawaj. To jest chyba znowu ten na środku.
Ta, to jest ten pierwszy.
Dobra, dawaj.
W dziurze jest już. Typ, po lewo.
Lewa, prawa.
Lewo, lewo.
Prawa, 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 prawa. O nie. Biegnij! No czemu nie mogę biec? Czy mam przeładowanie podczas Sprintu, ale słaby ten sprint jest. Ja wywalę sobie go.
No, cholera, rzuciłem granat, ale skowy tylko.
Ale mi ktoś pomógł.
Ja.
Tu będzie typ. O, ja wiedziałem, Bajewus, widzisz.
Widzisz ogień, wojakus, to nie ma zmiłuj się nad nami.
Jak trzeba, to jesteś, kurde. Dobra, kitramy ten punkt teraz. O! Snajper do mnie walił skądś.
Tam jest, tam. Jest ta emeczka. Idę na kolejny punkt, bo oni już tam siedzą pewnie.
No, ja idę z tobą, bokat, zdechłem.
Dawaj, dawaj. Będą szli.
O, teraz respa dostałem spoko, o. Teraz dobry resp. To ja za ladą.
Wojakus, ja tu bronię jak coś.
Dobra, dobra.
Leży.
No cholera, plecy miałem. A, plecy dostałem.
Dobra, czysto.
Złodzieje.
BSP leci. Jak tu granat leci, to jest po nas. Czekaj, bo idą znowu tu.
Kuźwa mać, no. Nie mogę zabić kolesia. No kuźde, no. Ma mnie facet jednak. A ten za mną wychylił, no bardzo mądrze. Byśmy mieli ten punkt, a tak to...
Cicho. Jest! Kurde, ostatni! <laughs> Jest, to było. Dobra, jestem na kolejnym już.
Czekaj, bo tu jeszcze nie koniec strzelaniny jest.
Jak to nie? Hopie, ja już tu punkt przejmuję.
Ale sobie, ja chcę pozabijać ich, o. I pozabijałem i mogę iść. A, zabili mnie, dobra. <laughs> Ale było fajnie. Jakby tamten się nie wychylał po mnie, chociaż to w sumie skąd on mógł wiedzieć w sumie, może nie do końca tego, to byśmy tam siedzieli na tamtym punkcie cały czas.
Wow! Ktoś tu strzela.
Z lewej chyba, ja nie jestem pewny. Nie, wszedł już!
Kurde, sorry.
Bajewus.
Czekam, bo ja tu mam lipę.
Chodzę od tyłu już. Siema.
Dzięki.
Leży, leży. O Jezu.
No, plecy, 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 plecy.
Góra, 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 góra.
Aj, kurde.
Ale plecy i góra był.
Dawaj na kolejny. Teraz będzie w tym takim domu.
Idę, idę, idę.
Nie wiem, co to jest, świątynia jakaś.
A ten taki tam.
O, ja poległem.
No, Bajewus, dobrze.
Ładnie.
Ładnie, Bajewus, dobrze. Weźmy go we dwójkę go żeśmy zmolestowały.
Ja go tam granatem i on się ten spłoszył.
Na punkcie już jest.
Nie jest i nie ma, wojako, co ty gadasz? <laughs>
Zamykam drzwi. O, będą szli.
Idę do góry?
To? Też czysto? Nice, kurde, dobry
Dobrze! Nice!
No!
meczyk.
Meczyk, dobry meczyk.
No nie sądziłem.
Zajebiście.
Czytałem ostatnio, że jakiś były gromowiec szkoli Ukraińców i to, co my znamy z gry, to on tam im musi przekazywać, bo dla nich to nie jest oczywiste, że na przykład jak strzelasz jako snajper, czy w ogóle z pomieszczenia, to żeby nie wychylać się.